Siema, tutaj Krzychowskyy, a to jest kolejny odcinek z Lethal Company i tak um, z usunąłem tego tamtego save'a, ponieważ się nie udał i i tak. <laughs> Dobra. E, jest tak. A, czyli ten... A, już jesteśmy na Experimentation, dobra. Więc tak, po ostatnim odcineczku to odechciało mi się grać. <laughs> No to było takie chamskie, nie, nie odechciało mi się grać, tylko po prostu... Tam widzę ul chyba nawet. To jest ul? Czy to nie jest ul? To jest ul czy nie? No nie wiem. Nie wiem, czy to jest ul czy nie. A, zapomniałem jeszcze tego. Rzeczy kupić. Niestety. To jakieś to ląduje chyba. Ojeny. <laughs> Sobie nade mną. Dobra, lecimy. No jeżeli nie będzie tutaj pająka na przykład zaraz przy wejściu lub kuźwa wieży. Doberek. Boże, ale wielka lokalizacja. Masakra. Um, Okej, okay, czyli C siedem. Co to jest? Zbugowała się ta tekstura, się zbugowała. Co zbugują się w ogóle tej tekstury, the fuck. Prezencik. No przestań, kuźwa. Dobra. Um. A, nie widziałem tego. A, jeszcze jeden slot ma, więc z tego zużyjemy. Czy to jest to, co mi się, co mi się wydaje? Czy to jest? Tak, to jest to, dobra. A butelka? Może tą butelkę wziąć, czy nie? Nie możemy. Bierzemy to i możemy od razu spier... Ale bierzemy. Spierdzielamy. Musimy naprawdę teraz szybko sobie spierdzielać, ponieważ dużo potworów będzie się respić. Czyli tędy, tędy. Tutaj w lewo. Tędy. <laughs> Dobra, nie wiem. Z przeczytaniem już to było. O nie! Nie pamiętam. Masakra. Kurwa mać. Ej, ja szczerze nie pamiętam. Teraz krążę w kółko. Latarka mi za niedługo padnie. O nie.
To możemy... No dawaj, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Kurde, nie wiem, gdzie to się znajdowało. Stąd tędy przyszedłem? No. <laughs> Ja nie mogę. Masakra. Szósta, czwarta. No. Nie będziemy się tutaj pierdzielić z tym. Od razu idziemy do tego. Zaraz mi robak jeszcze nie wyskoczył. Jak mi robak wyskoczy, to będzie chujowo. Proszę, robak, nie, robak, nie. Boink. Dobra, nice. A właśnie, co jest w tym prezencie? Aha, okej. Um, no, no, startujemy. Okej. Dobra. Wow, idziemy na wow teraz. Co jest? Czekaj. Dobra. Na ręce idziemy. Co? Czemu? No to nie możemy stąd tutaj ten, tędy przejechać. Musimy wylądować. Ale nie fair. Czemu pszczoły tutaj? Czy ja wylądowałem na... Na, psz... na ich ulu? Bo, bo chyba tak. Aha. <laughs> Ale chamstwo. No to mamy to z głowy. No to na Experimentation znowu idziemy. W takim razie. To będzie krótki odcinek.
Bo ja nie, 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 nie lutuję jak ten, jak pszczoły tak sobie latają, bo po prostu o. Bo czemu nie? Nie lutuję wtedy. Bo to jest słabe. Zginę od razu. Znaczy no możemy ul wziąć, co nie? Tylko że boję się, bo, bo już nagrałem wczoraj odcinek. Tylko że... Aha. Tylko że mnie ul tego, pszczoły do, dogoniły, bo kuźwa tego. E, kliknąłem czerwony przycisk, ale jednak się nie zamknęły drzwi w ogóle. A czy zamknęły się drzwi, ale się otworzyły znowu. Jak kliknąłem czerwony przycisk, nie wiem czemu. Tak po prostu, nie wiem. Masakra. Nic nie ma. Co to jest w ogóle za dźwięk? Tamtędy nie przechodzimy. Przejdziemy. Dużo bardzo drzwi to jest otwartych w sumie. Czekaj, czyli przyszedłem. Okej, dobra. No dobra, to już tam wiem, że tutaj nie, mo nie możemy przejść, to jest pająk niestety. Moje szczęście się kłania. O, proszę bardzo, mamy tutaj tego. Bierzemy to. No, czekam aż mi się stamina odnowi, bo kto wie, czy tam będzie, co tam będzie na przejściu. Dobra, no. Czekaj, czy tutaj to cały czas działa, ten glitch tutaj? Działa. <laughs> Dobra, nice. Czy nie glitch, to jest out of bounds, to się nazywa. Um, bierz to z włączoną latarką, bo kto wie, co się tutaj będzie znajdować. Dobra. Idziemy z powrotem. Ja ciągle coś tam słyszę w ogóle z lewej strony, nie wiem, co to jest, jakieś puknięcie jakieś. A, super. No to będzie krótki odcinek w takim razie. Bo tam chyba na dole nic więcej nie było, z tego co pamiętam. No, to nic więcej nie ma, tam musimy iść gdzie pająk. Możemy w sumie kupić szybko łopatę i za zawalić tego pająka, ale... Ostatnim razem mi się to w ogóle nie udało, niestety. Bo on tam jest. No, są pajęczyny. Tutaj gdzieś krąży. Aczkolwiek jeszcze tutaj możemy sobie przejść, tak? Nie. Gdzieś jeszcze nie było. Tutaj. Tutaj w lewo. Kurde mać, się zesrałem, masakra. Dobra. Weź mi zejść już z głowy.
O, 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 nie, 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 Ghost Girl, Ghost Girl, musimy stąd spierdzielać szybko, musimy stąd spierdzielać. O, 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 to jest bardzo rzadki mob, to jest bardzo rzadki mob, nie wiem, jak go counterować. Nie mam, po-, nie mam pojęcia, nara. Nie mam zielonego pojęcia, jak go skonterować. Ghost Girl, ta, duch, duch dziewczyny się pojawia wtedy, kiedy um, twój level paranoi, czyli tego, jak się na przykład, jak się twój, jak się twoja postać boi z czegoś, to wtedy twój ekran tak jakby e, ma taki dziwny efekt. Jakby takiej adrenaliny, nie wiem jak, nie wiem jak to ten e, wyjaśnić. Ale Ghost Girl to jest, nie, nie można tego moba zabić, nie, e, jedyne co można robić, to uciekać przed tym mobem. I szczerze nie wiem, czy to jeszcze ten, nie wiem, czy ona jeszcze może e, nie, nie możesz jej zabić, nie wiem, czy ona może w dodatku na T, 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 jak to się nazywa? Do, do statku może wejść. Z zamkniętymi drzwiami, nie wiem, bo to jest duch. Na duchy wszystko mogą praktycznie. Um, ten duch ma dwa różne tryby. Jeden tryb to jest e, to jest pasywny tryb, po prostu się na ciebie patrzy, jak podejdziesz do niej, e, stoi w miejscu, na ciebie patrzy. Jak do niej podejdziesz, to ona wtedy do ciebie skacze, jakby takie, no wiecie, jak małe dziewczynki tak skaczą, biegają, ten. Um, a drugi tryb to jest e, tryb um, agresywny, że... Serio? sto siedemnaście tylko? A, nie. Bo to jeszcze kosztuje. Walaj! Dobra. Kosztuje osiemdziesiąt. A... Experimental Company. Dobra, sto procent kosztuje, kupuję. S. Dobra. Sprzedajemy teraz rzeczy i kończymy tego save'a. Ciekawe byłoby, jakby tutaj się jeszcze pojawiła. <laughs> Wtedy był, wtedy miał kompletnie przejebane. Okej. To jest w ogóle jeszcze easter egg na tej... Nie. Zbieraj to, zbieraj.
No, dawaj. Nice, dobra. A gdzie jest coś się schodziło na dół? Tędy? Tędy się schodziło na dół, no. Coś tutaj na sam dół i tam na końcu jest ta kaseta. Na każdym save'ie nowym. Chyba na każdym nowym save'ie. Sun behind all, September fourth. Tutaj nic więcej nie ma. Jak spadniesz tych, no, prawdopodobnie zginiesz, ale nie jestem tylko jest pewny, nie, nie chcę tego testować. Dobra. Lecimy. sto dziewięćdziesiąt siedem na sto trzydzieści. Nice. Nice. Okej. Quota reached. Nowa kwota to jest dwieście pięćdziesiąt sześć. Dobra, to zrobimy to, no to co? No, zrobimy, zrobimy. Dobra, więc w tym odcinku to będzie na tyle. Sorry, że taki krótki osiemnaście minut. Aczkolwiek, no, nie miałem nic, żeby tego pająka pokonać, a wiem, że na pewno byłoby więcej rzeczy. A łopata to kosztuje tak trzydzieści i nie chciałem jakby zużywać to dużo pieniędzy, więc latarka wystarczyło, więc no. Widzimy się do następnego odcinka, będzie pewnie jutro albo pojutrze znowu. Um, zobaczymy, jak mi się poszczęści. <laughs> Dobra, więc siema.